Lecę do Albanii za dwie, dwie i pół godziny. Ja już tęsknię za Maksiulaczkiem. Akcja dobra z paszportem, jak zwykle. No, A D H D-owiec musi. Szukałam, szukałam, szukałam paszportu. No, bo oczywiście pewnie nie wzięłam. I czy mogę na dowód jechać? Nie pomyślałam. Dowód miałam, ale paszportu nie. A wpisałam dane z paszportu. No i ten. Zdenerwowałam się oczywiście i tak dalej. Przeszukałam, przegrzebałam całą walizkę, zrobiłam roz... Ja później patrzę, bo zrobiłam sobie medytację, żeby się uspokoić, pomodliłam się. Ja patrzę, kurde, a, a paszport tam, gdzie miał być, pierwsze co zrobiłam, to go spakowałam. Tylko no nie mam mózgu połowę. <laughs> Czekajcie na vlogi. Najważniejsze, leki Neo, bo już pojechałam kiedyś do Turcji chyba albo do Tunezji bez Neo i musiałam smrody palić. Normalne te. Teraz już tego błędu nie popełnię. Mam nadzieję, że nie będzie gorąco. Jestem przyzwyczajona. Nie muszę przeciwsłonecznych nosić. Filtr pięćdziesiątka już nałożony, także opalać się nie będę. Jesteśmy już niedaleko Krakowa. Jakie piękne chmurki wam pokażę. No, prześliczne są. Gdzieś tu e, robiłam archeologię. Gdzieś tu, bo coś mi się tu kojarzy. Nic nie pamiętam. Ale podobno tu robiłam. No, z Ernestem świętej pamięci. On też pracował dużo tutaj. Ładnie widać chmurki. To jest coś, co mi się bardzo podoba. Biegłam, e, bo facet z parkingu inteligent, pierwsza klasa, pojechał sobie w ogóle, nie wiem. Pojechał, wziął i zaraz będę i no nie przyjechał. No i tak, trzeba było z buta iść półtorej kilometra, ale dałam radę, no. Cała mokra jestem, od razu mówię. Jeszcze się zadusiłam batonem. Nie polecam proteinowych batonów, tych z masła orzechowego jeść na szybko. Musiałam później popić wodą z mydłem. Bo tu jest takie na lotnisku w Balicach dwa w jednym. No, z kranu leci i, i mydło, i woda, także pyszne było, ale bym się udusiła inaczej. Bo mnie jeszcze sprawdzali, nie? I stand here, yy, miałam gębę zatkaną. Wesprzyj moją twórczość i postaw mi kawę, bo nie piję już energetyków. Słyszycie Maksia? To dla niego. Ciekawe to jest, jak myślą, że ja nie z Polski. Oszukiwana na lotnisku nie byłam, już jestem. Brawo, Praga Południe. Sprawa umorzona. Bo w złości mój ex, a obecnie przyjaciel, podał mnie na psy, że mu komputer wziął, który był prezentem.
Przygodami, bo z przygodami, ale jestem na Albanian Airport. Bardzo przylecieliśmy w sumie. No i taki ładny chiński samochód tutaj pan ma, a ja od razu, on się pyta, wala, wala, a ja mówię evet po turecku, tak po polsku, tylko nie po angielsku <laughs> jest, ani nie po albańsku. Po albańsku jest po tak, a jo jest nie. Pozdrawiam, Bydgoszcz, Toruń i tak dalej.
Z lotniska w Tiranie do hotelu, też w Tiranie, jechaliśmy około dwadzieścia minut. Aplikacja na taksówki jest inna niż Bolt i Uber. Taksówkarz uprzejmy, grzeczny, ale bez spoufalania się.
Dobra, jesteśmy w Tiranie pod Rossmannem, Rossmann i Lala, taka właśnie podróba. Znaczy niby oryginał, ale tak nie do końca oryginał. No i wychodziłam z K F C i dzieciak mi pokazywał, że chce jeść. Zastanawiam się, nie wiem, czy to takie ściemnianie troszkę, czy serio tu dzieciaki głodują. I aha, jeszcze każdy chodzi jak chce po, po drodze. Pieśń. <laughs> Idziemy do
Jeszcze mam dużo filmów z Albanii dla Was, między innymi takie z cenami. Wynajęliśmy auto, jeździliśmy po całej Albanii, także naprawdę polecam. I zapraszam jutro, pojutrze i po pojutrze, czyli piętnasty, szesnasty, siedemnasty na urodzinowe live'y. Bardzo dziękuję wszystkim moim wspierającym, wszystkim subskrybentom, osobom, które postawiły mi kawę czy wysłały blika. Zapraszam na konsultacje i po prostu tak do kontaktu, jeśli chcecie. Hejka, hejka, mówiła Enka. Dziękuję Wam.